Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie. Jak już wiecie, ja nazywam się Przemysław Fryc, jestem znany też jako Muzaman. Przepraszam bardzo, potrzebuję pilocika do zmiany slajdów. Bo chyba, Piotrze, tak jest. <laughs> Więc wracając, jestem początkującym producentem, jestem muzykiem, ale jestem też artystą wokalnym, dziękuję ci bardzo, i beatboxerem. I to, o czym chcę wam dzisiaj powiedzieć, to jest właśnie jak być limitless za pomocą najpiękniejszego i najpotężniejszego instrumentu, którym operuje każdy z nas, czyli właśnie ludzki głos. Ale chciałbym wam przedstawić Roland TR-808. Jest to automat perkusyjny, który powstał w latach 80. i to on nadał początek beatboxowi w formie, w jakiej jest znany teraz, którą mogliście widzieć tutaj i którą pokażę wam jeszcze w dalszej części prezentacji. A, jeszcze z tego miejsca chciałbym podziękować jednej osobie, czyli Antoniemu Beksiakowi, który udostępnił mi komplet materiałów, dzięki którym mogłem przygotować się do dzisiejszej prelekcji. I wierzcie lub nie, ale jest bardzo mało materiałów na temat beatboxu. Nevertheless. O, tak jest. Czym jest sound mimesis? Sound mimesis jest sztuką, która jest obecna w wielu kulturach na całym świecie. Istnieje od tysięcy lat. Sound mimesis występuje w szamanizmie, występuje w rozrywce oraz występuje w łowiectwie. I tak naprawdę ludzie przełamywali barierę swojego głosu od samego początku na dobrą sprawę. Tak jak wspomniałem, sound mimesis jest stosowane m.in. w łowiectwie, co oznacza, że ludzie musieli naśladować na przykład dźwięki zwierząt, żeby te zwierzęta przywołać, następnie je upolować. Dodatkowo na świecie występują plemiona, które posługują się językami tonalnymi. Tak jak tutaj mamy plemię Baka, które też właśnie posługuje się językiem tonalnym. Co to właściwie oznacza, żeby to bardzo zobrazować? Wyobraźcie sobie, że przed wami staje ktoś, kto mówi w totalnie obcym języku, nie znacie absolutnie żadnego słowa, więc będziecie słyszeli tylko i wyłącznie dźwięk, nie mając bladego pojęcia, o czym ta osoba mówi. I właśnie jest wiele plemion, które mają języki, które nie zawierają słów, tylko na przykład zawierają kliknięcie, na przykład. I to jest sposób komunikacji.
A dodatkowo, jeżeli chodzi o przełamywanie barier ludzkiego głosu, to w Chinach kilka tysięcy lat temu powstała sztuka o nazwie Teatr Kouci. Jest to teatr, gdzie wszystko występuje, jest tworzone za pomocą tylko i wyłącznie ludzkiego głosu i jak widać na załączonym obrazku, sztuka Kouci przetrwała po dziś dzień. I wszystko, dosłownie wszystko, efekty dźwiękowe, oprawa muzyczna, wszystko jest tworzone za pomocą ludzkiego głosu. Więc beatbox i przełamywanie tej bariery to nie jest coś, co pojawiło się w latach 80. To ma znacznie, znacznie, znacznie szerszą historię. A dodatkowo dźwiękonaśladownictwo występuje nie tylko wśród ludzi i to jest na przykład lirogon. Jest to ptak, który jest w stanie na przykład naśladować melodię, jest w stanie naśladować efekty, na przykład wybuchy. I polecam sprawdzić na YouTubie, dlatego że jeżeli chodzi o lirogony, to jak ja zobaczyłem to pierwszy raz, to myślałem, że po prostu jest to podłożony dźwięk. A one faktycznie są zwierzętami, które są w stanie naśladować na przykład, jak już wspomniałem wcześniej, wybuchy. Ale przejdźmy z powrotem do naszego świata ludzkiego. To są Mills Brothers. To był kwartet, który działał na początku XX wieku i można znaleźć ich nagrania na YouTubie. Nie są grupą a cappella, co sugeruje ta gitara w dłoniach jednego z nich. I jeżeli chodzi o Mills Brothers, można znaleźć ich nagrania na YouTubie, gdzie śpiewają do akompaniamentu pianina i na przykład oni zaczynają w pewnym momencie naśladować jeden do jednego dźwięk saksofonu albo na przykład trąbki. Więc co to oznacza? Że nasz głos jest w stanie na przykład naśladować instrumenty jeden do jednego. To niekoniecznie muszą być dźwięki perkusyjne, ale wyobraźcie sobie, że nie gra dla was saksofon, tylko gra dla was człowiek, który udaje w cudzysłowie saksofon. A jeżeli chodzi o muzykę, to nie mogę tutaj oczywiście pominąć skatu, czyli wszystkie skibidupa, kapatupa. To są rzeczy, które są stosowane w muzyce. Ja na przykład z tego korzystam i na przykład robię to są rzeczy, które też jakby mają swoje podstawy w skacie. A dźwiękonaśladownictwo jest stosowane na co dzień. Czasami zamiast powiedzieć, że coś wybuchło, to mówimy, że zrobiło boom, że zamiast się złamało, robiło trach. Jeżeli chodzi właśnie o onomatopeje, bardzo często są stosowane przez dzieci. Zamiast powiedzieć kot, mówią miał, zamiast powiedzieć żaba, mówią kum kum, albo jak mówi mój dwuletni bratanek, on nie mówi auto, on mówi brum brum. Ale jeżeli chodzi o beatbox, w tej formie, którą dzisiaj pokazałem, to się zrodziło w Nowym Jorku, a dokładnie w takich dzielnicach jak Bronx. I wtedy właśnie wchodzi automat TR-808, który pokazałem na samym początku, dlatego że jeżeli chodzi o Nowy Jork, po prostu mieszkańcy tych dzielnic, ci biedniejsi, nie byli w stanie zakupić tego sprzętu, dlatego że po prostu po ludzku nie mieli pieniędzy, więc zaczęli go naśladować. I ciekawostka, Roland TR-808 miał nazwę Beatbox.
I jednym z pierwszych popularnych beatboxerów był Dougie Fresh, który nosił pseudonim The Human Beatbox. Więc był to pierwszy artysta, który faktycznie naśladował ten instrument i jednocześnie dostał przydomek Human Beatbox. Zaraz po nim pojawił się na przykład Kenny Muhammad, który zrewolucjonizował beatbox o tyle, że na przykład jeden z moich ulubionych werbli w beatboxie to jest to werbel robiony na wdechu, dzięki czemu mogę robić i mogę tak technicznie bez końca całe życie. Wtedy też zaczęli się pojawiać tak popularni beatboxerzy jak na przykład Rahzel, który grał między innymi z The Roots, wydawał pierwsze popularne albumy i po dziś dzień jest artystą, który żyje w trasie i który żyje z beatboxu i który cały czas rewolucjonizuje i pokazuje przede wszystkim, że da się tworzyć muzykę za pomocą tylko i wyłącznie swojego głosu. No i nie mógłbym pominąć Michaela Winslowa, który jest człowiekiem 10 tysięcy dźwięków. Możecie go znać z Akademii Policyjnej, a na YouTubie można znaleźć jego nagrania, gdzie wykonuje utwory rockowe i wszystkie te riffy gitarowe, wszystkie te przestery, to jest wykonywane za pomocą jego głosu, czyli jak przepotężnym narzędziem on musi operować i skoro jest w stanie wykonać riff gitarowy przesterowany za pomocą swojego głosu. Przejdźmy trochę do bliższych czasów niż lata 80. i 90. Od 2006 roku odbywają się Mistrzostwa Świata co 3 lata i jest to event, który nadał pędu całemu światu beatboxowemu. To zaczął prawdziwą rewolucję, dlatego że na tym evencie pojawiają się coraz to nowsi beatboxerzy, coraz więksi osoby, które popularyzują beatbox. Pojawiają się nowsze kategorie, ludzie z coraz to bardziej szalonymi dźwiękami. Równolegle zaczęło się odbywać Grand Beatbox Battle, czyli jedna z najbardziej prestiżowych imprez. Możecie się zastanawiać, jak bardzo ta impreza jest prestiżowa. Finał kategorii solo na YouTubie miał 17 milionów odtworzeń na kanale Swiss Beatbox. I nie bez kozery wspominam o tym kanale, dlatego że nie mamy informacji na temat tego, ilu mamy beatboxerów na całym świecie. I możemy przyjąć, że mamy ich 4 miliony, bo dokładnie tyle osób subskrybuje kanał Swiss Beatbox. Co to oznacza w praktyce? Głos każdego z nas jest narzędziem indywidualnym. Nie ma osoby, która miałaby jeden do jednego głos taki jak my. Czyli na przykład jak ja robię, to nie ma osoby, która będzie miała tak samo brzmiące basy jak ja, co oznacza 4 miliony indywidualnych instrumentów. Czyli mamy 4 miliony beatboxerów, którzy brzmią totalnie każdy inaczej. Nawet jeżeli robią, korzystając z tych samych technik, będzie to brzmiało całkowicie inaczej u mnie, a jeszcze inaczej będzie brzmiało na przykład u moich kolegów z Francji.
I wtedy warto tutaj wspomnieć o osobach takich jak na przykład Dub FX, który od artysty ulicznego przeszedł do performera na festiwal, to jest zdjęcie z Woodstocku. I grając tylko za pomocą głosu i kilku urządzeń, które zapętlają ten głos, robi pełnoprawne show. Tak samo Beardyman, który jest świetnym komikiem i gra rave po całym świecie. Ale też mamy grupy takie jak Berywam, które jak widać na zdjęciu, chyba artyści wokalni są w stanie wypełniać stadiony. No i Ripswan, który jest szachistą, jest artystą wizualnym, jest beatboxerem, który jest moją przeogromną inspiracją. Grał tournée po całym świecie i nauczył sztuczną inteligencję beatboxować. Powiem zaraz czemu. Ale gdzie ja znajduję się w tej całej układance? Ja z beatboxem żyję za pan brat od 2009 roku i przez ten czas jakby poznawałem coraz szerzej, jakie spektrum możliwości ma mój głos. Pomogło mi to, dało mi to możliwość zagrać kilkaset koncertów, zdobyć Mistrzostwo Polski w duecie jako NiceGuys. Pozdrawiam cię, Michał, z tego miejsca. To jest zdjęcie z zeszłego roku, z koncertu zorganizowanego dzięki Tak Brzmi Miasto. I gdyby nie mój głos, to nie byłbym w stanie dojść do tego wszystkiego. Nie byłbym w stanie być dzisiaj tutaj, więc nie chodzi już tylko o to, żeby zrozumieć, że operujemy instrumentem, żeby pięknie śpiewać, czy budować utwory beatboxowe, ale warto zrozumieć, że po prostu głos, jeżeli nie będziemy cicho, to jest w stanie zaprowadzić nas do pięknych miejsc, na przykład do TEDxowej sceny. Ale co trzyma przyszłość? Będzie pojawiało się coraz więcej sprzętów, które będą dedykowane dla artystów wokalnych. To jest RC505, najpopularniejsza loopstacja. I ciekawostka, RC50 bodajże było sprzętem, który był dedykowany dla gitarzystów. RC505 natomiast na pudełku możemy zobaczyć, że jest to już również sprzęt dla beatboxerów. Pojawiają się już też kontrolery MIDI, tak jak Vocli na tym zdjęciu. Na jakiej zasadzie to dokładnie działa? Vocli przetwarza sygnał z... Będzie w stanie, znaczy jest w stanie zamienić ten sygnał na dźwięki prawdziwej perkusji 1 do 1. Czyli na przykład jeżeli jest się producentem muzycznym, to ale na przykład nie ma się bladego pojęcia o tym, jak na przykład grać na klawiszu, to ustawiając odpowiednie triggery i zaczynając śpiewać, będzie w stanie to nam zrobić na przykład linię melodyczną w oparciu na przykład o synty, które mamy w programie, w którym produkujemy muzykę. I warto tutaj też oczywiście wspomnieć o rozwoju technologii w kontekście na przykład aplikacji głosowych, bo przecież w trakcie pandemii mieliśmy ogromny boom na Clubhouse, który jest tylko i wyłącznie apką głosową, czy też rozwijający się Discord. I ciekawostka, wszystkie bitwy beatboxowe, te największe, jak na przykład Grand Beatbox Battle, zaczęły odbywać się na Discordzie, więc okazuje się, że jesteśmy w stanie jako beatboxerzy, jako ludzie rozwijać też technologię.
I tutaj wracam do Rip Swana, który zbudował Second Self wspólnie z Nokia Bell Labs. Co mu to dało? Dało mu to, że ma swojego beatboxowego klona, z którym może najzwyczajniej w świecie rywalizować i rozwijać się jako artysta. Więc możemy spodziewać się tego, że w przyszłości coraz więcej artystów głosowych będzie współpracować właśnie ze sztuczną inteligencją, między innymi po to, żeby się rozwijać jeszcze bardziej jako muzycy i poznawać kolejne poziomy tego, co oni są w stanie jeszcze wykonać ze swoim głosem. Oraz trzymam za to trzymam najbardziej kciuki, to jest Mark Martin, który miał przekapitalne wystąpienie na swoim TEDxie, oraz Kayla Mullady, i oni w Stanach Zjednoczonych prowadzą terapię dla osób, które mają problemy z mową i okazuje się, że kiedy zaczęli uczyć beatboxu tych ludzi, to oni z kolei z drugiej strony zaczęli przełamywać barierę tego, że nie są w stanie na przykład mówić, albo że mają po prostu problemy z mową. Także trzymam kciuki za to, żeby środowiska naukowe zaczęły coraz bardziej interesować się właśnie tą rewolucją głosową i do czego to może koniec końców doprowadzić. I przede wszystkim trzymam kciuki za to, żeby powstawało jeszcze więcej muzyki, która jest oparta o głos. Tak jak wspomniany wcześniej, Rip Swan, Dub FX, grupa Berywam. Trzymam kciuki za to, żeby tej muzyki głosowej powstawało coraz więcej. Speaking of which, chciałbym przeprowadzić mały eksperyment. Mam ogromną prośbę. Powiedzcie boots and cats. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Super. Teraz powiedzcie buty katy. Okej, i rozłożymy to teraz na czynniki pierwsze, ale najpierw szybka lekcja rytmiki. Powtarzajcie za mną bu, ty, ka, ty, bu, ty, ka.
Ty, K, ty. Okej, jak teraz z buty kacy zrobić b, t, t. Powiedzcie bu. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Utnijcie u i zostanie wam p. Nie musi być idealnie. Spróbujcie. Jeszcze raz. Okej. 3, 4. P. Super. Powiedzcie ty. Jeszcze raz. Utnijcie y. Zostanie wam t. Piękny hi-hat. Jeszcze raz. Okej. A teraz powiedzcie K. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Utnijcie A. Zostanie wam K. Jeszcze raz powiedzcie ty. I utnijcie y. Ok? To teraz powtarzajcie za mną. P, T, K, T, B, T, K, T, O, B, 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 O, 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 O. Pięknie. <laughs> Właśnie dokonaliście swojej małej rewolucji i przełamaliście trochę barierę swojego głosu. I to, z czym chcę was zostawić, to żebyście się nie wstydzili swojego głosu, żebyście rozumieli, jak pięknym i przemocarnym narzędziem operujecie i jeszcze raz, nie wstydźcie się tego głosu. To by było na tyle. Ja jestem Przemysław Muzaman Fryc, a to był mój TEDx Talk.